Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Dobra. Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną Łukasz Kiejwan, współwłaściciel Fight Empire. Łukasz,
Siema wszystkim, witam.
muszę cię zapytać, o tutaj dużo się działo też z kartą walk, ale najpierw cię zapytam najgorętszy temat, bo Georgiego Esiavy dzisiaj nie było na ważeniu. Co się dzieje z Georgim?
No Georgi jest chory ciężko, chyba jakiegoś wirusa złapał, bo ma 40 stopni gorączki. No nie wychodził w ogóle z pokoju, no ale wagę z rano wszystko zrobił. No zobaczymy, co to będzie z Georgiem jutro. Jutro zadecydujemy i damy informację w media społecznościowe, to wtedy będzie wiadomo wszystko.
Z Adrianem przed chwilą rozmawiałem, Adrian powiedział, że ma od ciebie zapewnienie, że jakby co, jakieś zastępstwo się uda załatwić.
Tak, na pewno. Załatwimy zastępstwo. Już dzwoniłem do jednej osoby, jest na razie na tak, zobaczymy, jak to będzie jutro.
No kiedyś były czasy, że Daro Lew tak przyjeżdżał na walki.
Nie, no do Darolowa nie dzwoniłem.
<laughs> Nie, teraz za drogi jest.
<laughs> Tak, pewnie tak.
Słuchaj, walka wieczoru, trzeba przyznać, taka nieoczywista, bo dwóch bardzo mocnych kickbokserów, ale też trzeba przyznać, że Jacek jest bardzo mocny na tym terenie tutaj. Myślałeś, że Jacek może mieć problemy ze zrobieniem wagi? Bo ja myślałem, jak go widziałem przed, że może mieć, ale tutaj pięknie zrobiony limit.
Nie, no pięknie zrobił wagę. Ja od razu wiedziałem, że zrobi na pewno limit, nie będzie problemów. Jacek jest profesjonalistą. Już tyle lat jest w sportach walki. Na początku był stójkowych, teraz chce przejść do MMA, no ale myślę, że sobie i tutaj w tej formule poradzi dobrze.
Łukasz, rozmawiałem przed tą galą z Bartkiem Bartkowiakiem i mi mówił też, że tutaj dużo było roszad, dużo zawodników wypadało.
O, no naprawdę, no.
Jak się udało to wszystko sklecić, że mamy tą całą kartę walk i to mimo wszystko dalej jest mocne?
No na szczęście udało nam się wszystko zrobić. No z Bartkiem naprawdę stanęliśmy na głowie, żeby to się wszystko udało. No, 7 dni do gali, nagle 3 zawodników nam wypada. Tydzień wcześniej 3 tak samo wypadło. No masakra była. Ostatnie 2 tygodnie naprawdę były ciężkie, ale udało nam się znaleźć zastępstwa. Może nie takie walki, jakbyśmy chcieli, mocne bardzo, z mocnymi przeciwnikami, wyrównane, ale zastępstwa są. Myślę, że zawodnicy bardzo dobrze się pokażą i naprawdę dadzą dobre bitki, to są dobre bijoki, więc myślę, że na pewno fani Fight Empire będą zadowoleni.
Największym pechowcem chyba był Mateusz Sosnowski, jeszcze na koniec nie zrobił wagi, miał problem z wagą.
Tak, no dwóch zawodników mu aż wypadło. Najpierw Jacek Brzeziński, który wygrał ostatnią swoją walkę na Babilonie. Był przymierzany, no ale połamał sobie żebra na jednym z treningów w Arachionie. Później znaleźliśmy Andrzeja Smolińskiego, reprezentanta Poland Top Team Grudziądz. No, mocny klub bardzo, tam same talenty wychodzą z tego klubu. No ale też chłopak, no nagle ostatni tydzień do tego, no rozwalił sobie stopę. No taki to jest sport, no nic nie zrobimy, no. Promotor zawsze ma takie problemy, więc no trzeba się przyzwyczaić już do tego.
No, kontuzja to jest nieodłączna część tego sportu.
No tak, tak.
Dobra, powiedz mi tak, no już parę osób tutaj wymieniłem. Ja na przykład bardzo czekam na walkę Wesslinga z Grześkowiakiem. Dla mnie to jest taka jedna z najmocniejszych tutaj walk. A ty jakbyś mógł wskazać taką nieoczywistą walkę, na którą warto spojrzeć każdemu kibicowi MMA?
No ja myślę, żeby się przyjrzeć Adrianowi Czachrowi z Dominikiem Buczkiem. Myślę, że tam będą duże grzmoty tak samo. To jeszcze jest walka semi-pro. Młode bardzo chłopaki, ale no naprawdę to jest mocny pojedynek. Następny pojedynek Krystian Jakowicz. No też ja bym tutaj patrzył przyjrzał sobie się bliżej temu pojedynkowi. Walczy z Usmanem Didajewem. Naprawdę to jest rodzina taka mocna, tam jest czterech braci. Wszyscy naprawdę są w gazie ostrym, no, latają po wszystkich turniejach w Polsce, wygrywają medale. No tutaj też akurat nam wypadł Eryk Jurko. Tu jest następna kontuzja w tej walce, no ale znaleźliśmy bardzo mocne zastępstwo w postaci Usmana. Następna walka Islam Bersanukajew, Damian Floriańczyk. No tutaj ja się spodziewam wielkich grzmotów, naprawdę. Damian, reprezentant Akademii Sportu Walki Wilanów, trener wszystkim znany i lubiany. No myślę, że też naprawdę bardzo mocna walka to będzie, naprawdę. No początek karty już sam jest naprawdę mocarny, myślę, dlatego. No później następne pojedynki, no Mateusz Sosnowski z Piotrem. No tu było szybkie zastępstwo, Piotrek wziął walkę 2 dni przed galą. No. Co mamy dzisiaj? Czwartek, tak. W środę przyjął walkę, przyjął pojedynek. No i miejmy nadzieję, że się chociaż postawi tam dobrze Mateuszowi. Zobaczymy, jak to będzie.
Jeszcze chciałem, ciekawi mnie jedna rzecz, bo te zasady tutaj dołożone soccer kicki i kolana na głowę. Czy jest problem przez to dobrać zawodnika, czy by miałeś jakichś zawodników, którzy powiedzieli wezmę walkę, jak mu powiedziałeś o tych zasadach, to powiedzieli, że nie, nie biorę?
Nie, ani razu nie było takiej sytuacji. Naprawdę, no pierwszy raz 2 lata temu ogłosiliśmy tą pierwszą galę, nie wyszło przez pandemię. I od tamtej pory rozmawiałem naprawdę z setkami zawodników, jeszcze żaden nigdy nie miał żadnego problemu z naszymi zasadami.
No to bardzo cieszy, bo ja w ogóle widzę z każdym zawodnikiem, z którym rozmawiam z Fight Empire, to jak mówię o tych zasadach, to się aż uśmiecha pod nosem, więc...
Tak, oni są podjarani wszyscy, to widać od razu, nie? Naprawdę, nie? <laughs>
No to cóż, no to my czekamy z niecierpliwością. Fajnie, że TVP Sport pokaże taką galę, bo kiedyś było ciężko w ogóle MMA zobaczyć w telewizji polskiej, a teraz możemy takie gale oglądać.
No tak. Mamy nadzieję, że to będzie dłuższa współpraca z TVP Sport. Na razie dali nam szansę na pierwszą galę. Miejmy nadzieję, że będą zadowoleni i że współpraca pójdzie gładko i pięknie przez najbliższe lata.
No to tego życzę i widzimy się jutro. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo i
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.